Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Donald Jaruna. Znajdujemy się dzisiaj przed krwawą łaźnią w Thuzal. Mamy dzisiaj piątek, szesnastego grudnia, jeszcze dwa tysiące szesnastego roku. No i mam nadzieję na miło rozpoczęty weekend. Przepraszam Was bardzo serdecznie, że nie pojawiła się łaźnia w zeszłym tygodniu, ale po prostu tak chciał los, że po prostu padłem z Higrem. No i No i tak po prostu się, się to potoczyło. A tak właśnie prezentuje się mój strój. Wykonawcą jest Sweeney Todd. Yy, no i co? Już jest prawie dwudziesta pierwsza dwadzieścia dziewięć. No i będę sobie wbijał. Yy, hmm, hmm, hmm. Mam dzisiaj, wbijam dzisiaj z podwójną, yy, głęboką raną, tak jak to robi Higroo, sławny youtuber ostatnio. Nie no, żartuję. No i oczywiście z fizyczną osłoną podwójną. Mam nadzieję, że się, że się to sprawdzi. No i co? Ostatnio też nie pojawiła się łaźnia w Werbin i w y, Tornek, bo też popadałem w pierwszych walkach, więc no miło nie jest. Dobrze, tak więc wbijemy sobie piętnaście po. No i dobra, zgoda wyjaśni mi zasady. No i wbijamy sobie do środka. Mam nadzieję, że... O nie, Higroo już, już tu biega. Krokodyl Dundee. Jak to... O, walnął jagód Higra. Mam na teraz módlmy się, żeby po prostu y, go zabił. Hmm, kogo by tutaj walnąć? Frosty chyba miał też wbijać, ale nie wiem, gdzie on jest. Bo Frosty to jest paladyn, a mam podwójną głęboką ranę. O, jest Frosty. Padł już Frosty? Serio? No to ja się może zmienię tak trochę. O kurde, gruby wygrał. No to yy, zapytam, yy, jak nie. Ja myślę, że tutaj zastopuję, no i wznowię, jak będę miał walkę. Dobrze, tak więc wznawiam. Zaatakowałem gracza Higroskopiny. Jest to osiemdziesiąty piąty tancerz ostrzy, z którym mamy naprawdę problemy na tych łaźniach. Biję go z podwójną głęboką raną, no i będę liczył, że po prostu to pobija. No i lecimy z nim. Bez pitolenia. Ładny cios wbił, ale bez głębokiej rany. O kurde, <laughs> już cebek. O nie, no nie zapowiada się ciekawie. No, bywało lepiej. No ale zobaczymy, jak to poleci, bo mam tą podwójną fizyczną, ale on jest mega silny, wam powiem, naprawdę. Mega silny. No i ominim pewnie ratunek teraz. Nie, już po ratunku. No Jezu!
Ja pierdzielę. Nie, nie mam pomysłu na niego. Bladego pomysłu nie mam. Ani... Nie. Nie, nie, nie wiem, co tu się dzieje naprawdę. Pierdzielę, jeszcze może zawitam do Roana. Żeby, żeby po prostu wam coś wrzucić, a nie... No nie zawsze będzie kolorowo na tych łaźniach, ale powiem wam, że już mi się pomału nudzi to marnowanie takiego ekwipunku, no bo sami widzicie. Yy, no mam full legendę i to naprawdę są drogie legendy, a one się marnują, bo padam z jakimś typem, który ma legendy, yy, który nawet nie ma fizycznej osłony. No, nie. Myślę, że sobie tutaj powalczymy z kimś, o ile ktoś będzie. Dzięciolsek. Ja pierdolę. No tak. Hasa go zabił. Nie, nie, to są po prostu jakieś jaja. Jezus Maria. Dobrze, tak więc ja myślę, że wznowię, jak będę miał po prostu tutaj walkę. No dobra, tak więc wznawiam. Zaatakowałem jakiegoś gracza Joker Q. Ma tam, widziałem jedną legendę czy coś. Zobaczymy, jak to pójdzie. Może chociaż tutaj mi się coś powiedzie. Chociaż tak to jest, to są walki u Roana i to nie ma zbyt dużego znaczenia, co tutaj się stanie. Yy, no i co? Widzę, tutaj kolega pada, ale powiem wam, że naprawdę myślę nad zmianą przedziału levelowego. No bo po prostu to jest marnowanie ekwipunku, bo jest naprawdę dość drogi. A, ta, a u nas na Jarce są trzy bodajże zbroje z kostka tylko. Tak więc to już jest zupełnie, zupełna paranoja. Jak ja mogę padać. Eee, dobra, bije mnie anarchiarz, ma bardzo dobry ekwipunek. Jest to mak osiemdziesiąty piąty. No i krok do przodu. Eee, dobra, bijemy go. Mm, dobra, trzeci cios ładnie. O, Cebek wbił nawet pomki. Jest całkiem okej, jeszcze jakby klątwa wbiła jakaś, to bym był nawet zadowolony. No i... O kurde, dobił do O R mega szybko, ale dobra, udało mi się to wygrać. Przepraszam was za te kliknięcia od myszki, ale no gram na innym sprzęcie.
Yy, dobra, tak więc kto tu jeszcze jest do walnięcia? Może pięć olsek? Yy, dobra, tak więc ja sobie szybko przemienię tutaj exit. Chociaż nie, jeszcze anarchiarz widzę chyba chce rewanżu. Dobra, bije mnie. No i dobra, lecimy. Ale nie wiem, jak macie jakiś pomysł, to piszcie po prostu w komentarzach, jak ja mogę pokonać tego Higra, bo ni to podwójna gierka nie działa, ni to nic tu po prostu nie działa. Juno chyba wygrał z tego co widzę, bo tutaj wyzwanie tym pisze. Ale serio. Jest, no jeszcze klątwa temu typkowi wbiła. Już zupełnie paranoja. Dobra, no i kolega pada chyba. Dobra. Udało się. Przepraszam was naprawdę, jeśli słychać te kliknięcia od myszki. Chociaż nie wiem, to się zobaczy już potem w, przy montażu. No ale Higrowi też nie poszło, bo chyba padł. Z jakimś bobem totalnym, z którym nigdy nie pada. I jest dość taki średni. No ale to jest zawsze tak jest, zawsze tak bywa. Dobra, bijemy jakiegoś osiemdziesiątego trzeciego maga. Krok do przodu. Powiedzcie mi też, co sądzicie o tym starym trybie walki, bo naprawdę jest całkiem spoko. Yy, dobra. Sebek wbił. Całkiem naprawdę spoko idzie, chociaż no wiadomo. Mocny. Aha, leknął się, okej. Dobra, udało mi się go pokonać. No i dobra. Mm, kogo by tutaj jeszcze walnąć? Blaki, blaki, to nie wiem. Frostiego może? Z trutą podwójną. Wiemy. Co się będziemy pieprzyć. Podwójna truta, a czy pojedyncza truta podpala. No ale on nie ma też jakiegoś dobrego ekwipunku. Ale zobaczymy, jak się ta podwój-, pojedyncza truta sprawuje. Ale naprawdę, jeśli macie jakąś radę na tancerza, no to powiedzcie mi, bo z nim są straszne problemy. Nie wiem, on bije nas, z tego co wiem, od podwójnej głębokiej. No ale zrobiłem najlepsze um, jakie potrafiłem zrobić. Yy, no i padam z nim ciągle. Nie, nie widzę, y, jakiejś opcji ani wyjścia z tej sytuacji poza zmienieniem przedziału levelowego. Mm, bardzo teraz mam ochotę na przedział czterdziesty albo sto dwudziesty. Te dwa przedziały mnie interesują, bo pięćdziesiąty dziewiąty to tam u nas to gra patologia. Tak, tak samo jak w sumie na osiemdziesiątym piątym, więc dlatego chcę stąd uciekać pomału.
Chociaż no, mam tyle hero, hera z eventów, no. Legit Boga. Nie wiem. Naprawdę będę musiał się nad tym głęboko zastanowić. No ale dobrze, kto tu jeszcze jest do walnięcia? Blaki, Blaki. Nie zgadza się, super. Dzięciolsek może się będzie zgadzał. Nie, nie zgadza się. Karol Wojtyło. Tak więc możecie mi pisać po prostu w komentarzach, jaką byście chcieli łaźnię u mnie zobaczyć i jaki przedział polecacie, jeśli gracie oczywiście na Jarunie, bo nigdy, szczerze mówiąc, nie grałem na ani czterdziestym przedziale, ani na przedziale sto dwudziestym. A na sto dwudziestym to myślę, żebym zrobił pala, chociaż teraz rybak podobno robi zbrojkę. E, zbrojkę tą, e, <laughs> którą się tam wykuwa u tych kowali, czy jak to się tam zwie. No dawaj. O, wale. Dobra, bije mnie gracz anarchiarz. Krok do przodu, na razie jest dwa zero z nim. No, pierwszy cios dotyk. On ma naprawdę dobry ekwipunek, bo ma te buty z klątwą i jedyny na Jarunie. Więc naprawdę, a one są mega silne i fajne. Na dzisiaj ogólnie wbił też event, przybył do Margonem i też się obkupię na pewno w jakieś fajne hera. Na różne przedziały tym razem. Nie, nie będę kombinował tylko z tym sto dwudziestym. No bo po prostu nie widzę, sen-, yy, na, nie widzę sensu na tym osiemdziesiątym piątym na razie. Nic mnie tutaj nie trzyma. Bo właśnie nie wygrałem od... Hmm, jakby się tak zastanowić, to od w sumie pół roku wyjdzie. Tak więc naprawdę no, no nic mnie tu nie trzyma. Bo za ten ekwipunek mógłbym kupić full legendę na inny przedział i miałbym lightową wygraną. No a tak to muszę się męczyć tutaj. Dobra, niech mnie bije Mary Jeff. Bo on też ma bardzo dobry ekwipunek, ale jemu też oczywiście nie idzie tak jak mi i Jagodowi. Mam po prostu taką złą serię i pasę z tym higroskopijnym. Nie wiem. A, higroskopijny jest na łaźni. No to nieźle, czyli on jeszcze żyje. Hmm. Nie, to jest patola. No i pewnie znowu wygra łaźnię, higro. Super. Powiem wam, że naprawdę nie widzę yy, żadnego wyjścia z tej sytuacji. Dobra. Tak więc bijemy się z tym, no i ominie mi ratunek.
Chyba żeby siadł cebek, ale nie no. dwa tysiące sto to on mi przywali z kulki. Chociaż w sumie nie. Jeszcze mnie może trochę podleczy, nie. No, ominął ratunek. Ale on, on ma te swoje taktyki różne, że bije mnie po prostu bez kulki. No i po prostu mi tak omija ratunek. Więc no. Myślę, że pomału będę kończył ten żałosny odcinek. Super, zaatakował mnie gruby, jak też się nie doleczyłem, ale on, on to jest całkiem łatwy do zjechania. Chociaż ma te bronie niby i niszczy mi w siedem energii, o kurde. No to widzę, że się obkupił w jakieś fajne he hera, bo na legendę go raczej nie stać. Dobra, siadł ładny cebek. Chłopak widzę, że się wyleczył tutaj już. No ale już go zjechaliśmy totalnie, jeśli chodzi o S A. No i pada. Kolejny cebek siadł. Oddał mi ładnie punkty honoru. No i takim akcentem myślę, że zakończę ten dość żałosny odcinek. Jeśli macie ochotę, no to zapraszam Was w kolejnym tygodniu. No i możecie również pisać, co sądzicie o tym moim nowym stroju. Mi się bardzo podoba i polecam Wam bardzo serdecznie grafika Sweeney Todd. Będziecie mieli jego Facebooka i stronkę z pracami w opisie. No i zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, no i zostawienia, wydaje mi się, że <laughs> łapki w dół nawet, no bo ten odcinek nie zasługuje na nic więcej. Tak więc na razie, cześć i czołem.